Witam wszystkich bardzo serdecznie i jak obiecywałam, znów o księdzu profesorze Tischnerze. Podrzuciłam, jak pewnie wielu z Was zauważyło, film z autorskich spotkań w sieci, rozmowa z Joasią Podsadecką, Miłość w czasach niepokoju, niepublikowane wykłady. Temat profesor, ksiądz profesor Józef Tischner jest moim tematem wakacyjnym. Zgłębiam jego wykłady, książki i różne wypowiedzi. Dziś chciałabym Wam zaproponować, oczywiście podeślę link z archiwum Telewizji Polskiej Katowice, cykl rozmów z księdzem profesorem Józefem Tischnerem z lat, uwaga, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Tych rozmów odbyło się aż siedemdziesiąt. Podeślę link do jednej z pierwszych tych rozmów i jestem pod dużym wrażeniem, ponieważ rozmowy dotyczą bieżących spraw tamtego okresu, a są tak aktualne, jakby ksiądz profesor komentował naszą dzisiejszą rzeczywistość. Niezwykle polecam. E, link w komentarzu jak zwykle i życzę dobrych, słonecznych dni, które właśnie przed nami. A oto moja lawenda balkonowa. Pozdrawiam.